Witajcie w przestrzeni Arbitrum na odcinku specjalnym Sezon Wodnika. Era Wodnika, moi drodzy, erę Wodnika mamy od dziewiętnastego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego. Przemiany, zmiany, zmiany globalne będą nas dotyczyły wszystkich, ale też zmiany sposobów myślenia, zmiany rządów, zmiany paradygmatów. Zresztą zobaczcie, w Stanach Zjednoczonych zmienił się rząd i to będzie innowacja, to będzie coś innego. Ale my nie o tym. Wodniczki kochane, wszystkiego najlepszego. Od dwudziestego stycznia do osiemnastego lutego mamy taki czas wodnika, taki sezon wodnika i właśnie na ten czas od dwudziestego stycznia do osiemnastego lutego rozłożyłam dla nas kolektywnie karty, moi drodzy. Chciałabym Wam podziękować bardzo za obecność na kanale. Chciałabym Was zaprosić do subskrypcji mojego kanału. Jeżeli jeszcze nie zasubskrybowaliście, będzie mi ogromnie miło, jeżeli wesprzecie mój kanał. Arbitrum Astrologia jest już na Patronite, także zapraszam Was bardzo gorąco. Jeżeli chcecie wesprzeć moją pracę, to na Patronite macie taką możliwość wsparcia twórcy. Zapraszam bardzo gorąco. Moi drodzy, zaczniemy od tego, że będzie bardzo dużo zmian, zmian dla wszystkich, zmiany dotyczące związków. Niektórzy poznają, mają na przykład ułożone życie zawodowe, poznają kogoś, ktoś im podpowiada, natychmiastowo zmieniacie pracę. Też są takie sytuacje pokazane. Wyjeżdżacie gdzieś i nagle coś się zadziewa, nagle coś się odblokowuje. A wyjazdów tutaj będzie dużo dla Was wszystkich. Zapraszam Was jeszcze na czytania prywatne, moi kochani. Do końca stycznia mamy promocyjną cenę. Możecie zamówić czytania duszy nagrane na filmie. Bardzo wielu z Was skorzystało i jesteście zadowoleni. Piszecie, że powinniśmy od tego zacząć, to co ja powtarzam od samego początku. Więc zapraszam Was. Jest to czytanie w tej cenie, co czytanie sześćdziesięciominutowe. Mamy jeszcze opcję spotkania pół godziny przez WhatsApp, przez Messenger, przez FaceTime, jeżeli macie, macie taką możliwość. Jeżeli nie chcecie się widzieć, również jest taka opcja przez telefon. Dajcie znać, mamy tutaj maila, wyślę Wam nowinki, które są w przestrzeni Arbitrum i które przedstawię Wam od lutego. Będzie tu sporo nowości. Zaczynamy od tego, że jest jakaś gwiazda. Ktoś cieszy się swoim sukcesem, swoim blaskiem. Właśnie już od tego dwudziestego stycznia jest y, jakieś wystąpienie być może, jest jakiś, ktoś coś powie, zostanie dostrzeżony, ktoś zostanie, dos-, zostanie dostrzeżony w sieci. Aż mi mowę odblokowało. No właśnie, też dotyczy to między innymi mnie. I mamy kartę diabła. Ktoś stara się zaburzyć wasz spokój. Nawet tu tak patrzę, że tą lampę mam tak Może teraz będzie lepiej mnie widać. Więc ktoś stara się zaburzyć nasz spokój. Mówię nasz, bo czuję, że dotyczy to mnie. Mnie dziś spotkało dużo takich, wiecie, niepozytywnych energii. Ja nawet boję się używać stwierdzenia negatywnych, ponieważ słowa mają moc. Jeżeli my będziemy mówili, cały czas jest nam źle, jesteśmy smutni, jesteśmy przygnębieni, mogą te stany się poszerzać, moi kochani, lub pogłębiać. Więc nie były pozytywne te energie wokół mnie, właśnie energie zazdrości czy kopiowania moich treści, moi drodzy, przez osoby mi bliskie po prostu. I wiecie co? Dobro zwycięży. Zawsze zło zwyciężamy dobrem, więc ktoś nie może znieść waszego blasku. Albo tutaj ktoś dostrzega was, wasz blask i chce właśnie wbić wam taką szpilkę. I tutaj mamy pokazane niespanie po nocach, więc to może być dla innych osób. Są osoby, które są przygnębione, strapione. Kochani, to są bezpodstawne zmartwienia, więc tutaj nie ma takich zmartwień, bo wasze takie introspekcje urastają do rangi nieproporcjonalnych zmartwień, przeciążeń, problemów. Tutaj trzeba nazwać rzeczy po imieniu. Więc wielu z Was może się stresować. Może chodzić o osoby, które opuściły tutaj nasz wymiar trzy D, osoby, które odeszły, ale macie w takim przypadku wsparcie, macie wsparcie anioła stróża, więc tutaj pod tym kątem duchowym, ale ta karta dla innych mówi, planujcie dokładnie, zanim podejmiecie działanie. Tu jest rycerz powietrza, tu jest rycerz, przepraszam, ziemi, więc byk, panna, koziorożec. Mamy tutaj człowieka lojalnego, oddanego, więc być może macie kogoś takiego. I tutaj macie osobę trzecią w związku. Koziorożec czy diabeł tutaj też mówi o tym, że jest trzecia osoba w związku. Wy dajecie serce na dłoni, albo ktoś wam daje serce na dłoni i wy jesteście nieuczciwi wobec tej osoby. Macie, macie po prostu inny związek, moi drodzy. Też takie sytuacje się zdarzają. Więc co dla was? Nie każde wiadomości rezonują z każdym, więc łapcie to, co wasze i napiszcie, czy przyjmujecie. Ale dla innych będzie to energia kochanków. Czas zakochania się. Czas romantycznych spotkań, czas romantycznych wyjazdów, bo wyjazdy wyszły nam dwukrotnie. Użyłam dwóch różnych talii tar- tarota. Wzięłam tarot anielski oraz tarot światła i cienia. I potwierdzone, zobaczcie. Ósemka różdżek. Dzieje się dużo. Dzieje się czasami zbyt dużo. Tu jest stres spowodowany zbyt wieloma wydarzeniami. Pozytywnymi też, zwłaszcza, ale się dzieje za dużo. Macie za dużo na głowie. Jesteście może przepracowani i jeździcie. Zmieniacie miejsce. Ale też ktoś deleguje kogoś do podróży służbowej. Ktoś jest oddelegowany, więc ktoś jest też przez życie oddelegowany do jakiegoś innego miejsca, do jakiegoś innego kraju, bo tu karta świata też wyszła, więc czy wy wyjeżdżacie za granicę, czy wy w ciągu tego miesiąca To dajcie znać, jestem ogromnie ciekawa. Ale tutaj mamy też wielozadaniowość, więc będziecie bardzo prężnie działać w pracy. Natomiast świat mówi o tym, że coś trzeba zakończyć, żeby coś nowego się zaczęło. Czyli musimy zamknąć pewne drzwi, żeby nowe drzwi się otworzyły. Nie możemy tkwić w energii przeciągu. Nie możemy ciągnąć dwóch srok za ogon. Też tak słyszę. Dla niektórych. Ale też Karta Świata mówi o uwolnieniu się. Uwolnieniu się od osób i sytuacji, które po prostu Wam nie służą i wyjście do świata. Dla innych pokazuje pokazanie się w świecie, jeżeli chodzi o przemowy publiczne, więc social media, internet, YouTube, czy jakie kanały prowadzicie i mnie słuchacie, macie własne działalności, jest to pokazany świetny czas. Wodnik to jest innowacja, to jest internet. Więc jeżeli mamy erę wodnika i robicie te na przykład rzeczy z pasji, może to być biznes, który macie z pasji od serca, z duszy, pokazujcie się w tym czasie od dwudziestego stycznia do osiemnastego lutego, bo to jest wasz czas. Ale ta karta też pokazuje kobietę, singielkę, przemawiającą publicznie, w sieci, w internecie. Może też mówić o jakichś wystąpieniach, przemawiacie, występujecie, albo na jakiejś imprezie błyszczycie, brylujecie, pokazujecie się, pokazujecie swoje dary i talenty. I z tego mogą być pięknie zasiane nasiona, więc nawet widzę dla niektórych wyjście na event, na imprezę. Jakaś kobieta mówi, przemawia i ktoś ją zauważa. I później z tego może być piękny związek, bo zaraz obok jest pokazany cesarz, ale mogą być z tego finanse. I zwłaszcza tutaj słyszę, że będą to finanse. Dobry biznes, dobre rozpoznanie, dobra reputacja, ale as denarów mówi o dobrych finansach, więc w ogóle jest to świetny czas na zarabianie, na monetyzowanie, na sprzedawanie, pokazywanie. Nawet jeżeli macie rzeczy, które mm, chcieliście wystawić od bardzo dawna, to też jest dobry czas. Wystawianie samochodów na aukcjach, sprzedaż, jak najbardziej, bo tu mamy pokazaną jedynkę ziemi, a tutaj są domy, samochody, nieruchomości, posiadłości. Ktoś komuś coś przepisuje, ktoś coś nabywa, ktoś coś kupuje. Ale tu jest też dostatek, dobre rady, sprzyjający los, no i lukratywny kontrakt, jeżeli bym mówiła zawodowo. Może też mówić o jakimś dziecku, które otrzyma jakąś posiadłość, bo jak widzicie, ktoś otrzymuje z rodziny, to zdecydowanie. No cóż, ekscytująca szansa, znaczące nabytki. Dom, samochód.
I karta kochanków i księżyca mówi o sekretach. Przyjaźń ukryta, relacja ukryta, ktoś w związku, nawet jeżeli jesteście, ktoś ukrywa przyjaciela przed wami, czy ukrywa relację z przyjacielem i może nie do końca takie są, jak wy to widzicie, ale wy moim zdaniem już czujecie, jeżeli tak jest. Dla tych, dla których ta wiadomość. Kochankowie czy przyjaciele w pracy, z pracy, poza pracą, ukryta relacja i tajemnice. To nie musi być romans, to może być relacja, która jest inna niż wy myślicie. Widzę również zawieszenie kontaktu. E, mężczyzna, starszy mężczyzna, być może uduchowiony mężczyzna, być może uczuciowy mężczyzna, inny. E, I utknięcie, zawieszenie, urwanie kontaktu. Jakaś kobieta, jeżeli była w związku, e, moi drodzy, z rakiem, rakiem przede wszystkim, ale też rybki i skorpion, księżyc mówi o raku, więc zdecydowanie rak, zawiśnięcie, utknięcie w kontakcie, celowa przerwa od kogoś. Ktoś robi sobie celową przerwę od raczka. Albo w ogóle totalnie kończy z rakiem i zaczyna nowe życie, bo też tak jest. Albo z trygonem wody, rak, ryby, skorpion. Kończycie z jakimiś związkami raz na zawsze i mówicie nie. Mleko się rozlało, nie będę już nie spał, nie spała po nocach, bo ta karta też przy tym była. Tu jest odejście. Zakończenie sytuacji, które przynosi smutek, ulgę. <clears throat> Przepraszam, czasem oba te stany naraz. Jesteście pełni ulgi i pełni smutku. Nostalgii. Zastanawiacie się, czy to był dobry wybór, ale, ale to jest dobry wybór, zwłaszcza jeżeli byliście w związkach z kimś, kto nadużywał alkoholu. Tu jest uporanie się z nałogiem. Kamień z serca. Szansa na nowe szczęście. Brawo! A dla innych pokazany jest mężczyzna, byk, panna, koziorożec, ale ja tutaj czuję, że jest to byczek. Mężczyzna, który, <clears throat> przepraszam, wtarga do waszego życia natychmiastowo, z impetem, pojawia się, pokazuje. I jest to mężczyzna, który pomaga kobiecie w życiu, w biznesie, pomaga odkryć samą siebie, pomaga wyjść, pomaga pokazać się. I też jest taki zdecydowany, skupiony i bardzo ambitny. Czasem może być też taki asekuracyjny. Wydarzenia, które się dzieją szybko, więc ten człowiek pojawia się szybko. Jeszcze w styczniu bym widziała. I ofiarowuje wam, zrobi z was królową ognia, czyli będziecie dzięki niemu pięknie błyszczały, będziecie miały cudowne emocje, ale też będziecie mogły kupić sobie coś wyjątkowego. Będziecie lśniły. Tu jest też pokazane upiększanie domu, więc być może upiększacie dom. Zobaczymy z kart wyroczni, czy tu dom będzie pokazany. Od razu się pokazał.
Więc cóż, czy jakiś prezent dla domu mężczyzna zrobi, coś pomoże w domu, też dla niektórych, ale jakaś prawda zostanie wypowiedziana. Rozmowa od serca, słyszę, jakieś szczere rozmowy od serca w tym czasie się wydarzą i uważam, że prawda zaboli, ale wyzwoli i to jest energia męska. Czyli kobieta wyzwala się od mężczyzny, mówi prawdę, bądź to mężczyzna mówi prawdę i jest koniec. Wodnik to prawda, wodnik to pomaganie ludziom. Moi kochani, kryształ dla wodnika to ametyst. Również bardzo dobry jest kryształ górski oraz na wypowiedzenie się turkus, moi kochani, dla wodniczków. Zwłaszcza. No i cóż, ktoś będzie miał tutaj bardzo dobry instynkt, intuicję i wyjdzie, po prostu wyjdzie z pewnych relacji. Odejdzie, odpłynie na spokojne wody. Zobaczymy jeszcze. I znowu ten dom. Ja widzę, że ktoś, słuchajcie, zostały mi dwie karty. Ktoś hojnie obdaruje czyjś dom. I Atena wiedza. Wiedza to jest prawda, ja uważam, że ta prawda, która do Was przyjdzie, czy te prawdy, które zaczną przychodzić, do wielu zaczną przychodzić prawdy duszy już w tym czasie, właśnie w tym czasie oświecenia, ale przyjdzie prawda taka, że ktoś sobie powie, ja muszę mieć szacunek do samego siebie. Muszę szanować samego siebie i odchodzę, po prostu odchodzę z tej relacji, odchodzę z tego związku, koniec, raz na zawsze. I obietnica. Ktoś komuś dał obietnicę, że nie odejdzie. Być może ma, jesteście połączeni karmicznie i dlatego nie możecie od kogoś odejść. Zapraszam na czytanie lekcji i długi karmiczne. Piękna sprawa, będziecie znali swoje lekcje i dowiecie się, czy macie długi. Zobaczymy, co karty wyroczni chcą nam przekazać na ten czas właśnie tego sezonu wodnika, dla nas wszystkich kolektywnie. Połączenie. czterdzieści dwa. Sieć wysadzana klejnotami. Kochani, wszystko jest ze sobą połączone. My wszyscy jesteśmy połączeni. Nie bez powodu się spotykamy tutaj, właśnie w tej przestrzeni, czy w internecie, czy możecie zauważać, że podchodzą do Was ludzie, którzy są, coraz więcej jest ludzi obudzonych duchowo. Wierzą w znaki zodiaku, wierzą w astrologię, wierzą w przesądy. I tu ci ludzie się łączą i klejnoty. Więc kryształy, moi kochani, ja Was zapraszam do Sylwia Crystal Cafe w Warszawie. Przepiękny showroom, niesamowite miejsce i piękne kryształy. Cóż, odchodzimy od pewnych schematów. Dwunastka, czy macie dwunastkę w swoim horoskopie? Ja jestem dwunasty zero trzeci. I dla dwunastek będzie nowy dom. Będzie nowy dom w tym sezonie. I ja uważam, że przyjdzie bardzo szybko. Dopowiemy sobie z kart mistycznego Kipera, co nas czeka kolektywnie, kochani.
Czas do miesiąca czasu, ale tuż, tutaj też są antyki, nabytki jakieś dla kogoś. Ktoś nabywa dom albo ktoś nabywa umowę, na którą czekał lub nie czekał. Ktoś nabywa, ktoś ma jakieś sprawy sądowe w ogóle. Mogą to być sprawy spadkowe, mogą to być sprawy majątkowe, mogą to być sprawy związane z jakimiś antykami, rzeczami, nabytkami. Może też po kimś, tak? I nieoczekiwane pieniądze dla kogoś. Więc jeżeli się nie spodziewaliście, no to jakieś sprawy sądowe, z których przyjdą nieoczekiwane pieniądze, może jakieś zwroty, ale też strata kogoś, czegoś. Też uważajcie na te nieoczekiwane pieniądze, żeby ich szybko nie stracić. Ostrzeżenie, ponure myśli. Uważajcie, kochani, na to, co myślicie. Myśli mają moc, tak jak wodnik, Albert Einstein. On tworzył myślą, słuchajcie, od myśli wszystko się zaczyna. On twierdził, że jeżeli możemy sobie coś wyobrazić, my możemy to osiągnąć. Więc wyobrażajcie sobie piękne rzeczy, mówcie piękne rzeczy. Palcie codziennie świece intencyjne. Ja akurat tutaj mam w energii miłości w kolorze różowym. I mam tutaj kwarc różowy właśnie na miłość. I tej miłości Wam życzę, moi kochani, bardzo dużo spokoju i wszystkiego cudownego. Zapraszam Was na Patronite, zapraszam na Facebook, Instagram i do zobaczenia w kolejnych czytaniach.